Polska Izba Gospodarcza Ekorozwój po raz ósmy nagrodziła efektywne przedsięwzięcia ekologiczne. Nagrody zostały wręczone podczas gali konkursu, której patronował Komitet Honorowy pod przewodnictwem wicepremiera ministra gospodarki Janusza Piechocińskiego. Wydarzenie miało miejsce dwudziestego ósmego maja w sali lustrzanej Pałacu Staszica Pan w Warszawie.
Polska Izba Gospodarcza Ekorozwój utworzona została w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jest ona organizacją samorządu gospodarczego zrzeszającą osoby fizyczne i prawne prowadzące działalność gospodarczą, organizacje społeczne, stowarzyszenia, organizacje samorządowe i fundacje. Izba działa na terenie całego kraju oraz za granicą.
Jest to piętnaście lat działalności w sferze przede wszystkim ekologicznej i gospodarczej. Te dwie sfery są nierozerwalnie związane. Praktycznie ekologia w tej chwili już w dużym stopniu decyduje o tym, jak rozwija się gospodarka i w którym kierunku się rozwija gospodarka. I to jest ten obszar zainteresowania podstawowy. Oczywiście obszarem oprócz tego, co się jak gdyby kryje za no, strategią krajową, za rozwiązaniami krajowymi, prawnymi, organizacyjnymi, <clears throat> to Izba ma swoje zadania. Przede wszystkim reprezentowanie interesów swoich członków. <clears throat> I to reprezentowanie interesów polega w dużym stopniu <clears throat> na rozmaitych interwencjach, <clears throat> na załatwianiu, ułatwianiu, na konsultowaniu, na również fachowej, fachowym doradztwie. Więc to jest obszar ten, który nam wypełnia codzienny czas. Natomiast oprócz tego oczywiście współpracujemy, współpracujemy z podobnymi organizacjami, no i współpracujemy z zagranicą. Te zagraniczne struktury, one zarówno są w układzie europejskim, jesteśmy członkiem jednej z organizacji unijnych, afiliowanych przez Unię Europejską, ale także i w układzie dwustronnym, sąsiedzkim, gdzie mamy i dobre stosunki i współpracujemy z Kanadą, z Izbą Kanadyjską, z Izbą Energetyki i Ochrony Środowiska, która skupia przede wszystkim energetykę zawodową dużą, no i <clears throat> także Polsko-Białoruską Izbę Przemysłowo-Handlową.
Kapituła konkursu Zielony Laur pod przewodnictwem profesora doktora habilitowanego Marka Gromca przyznała nagrody przedsiębiorcom i przedstawicielom samorządów, doceniając ich wkład w propagowanie ekorozwoju oraz wdrażanie nowatorskich rozwiązań i zrealizowanie inwestycji ekologicznych w dwa tysiące dwunastym roku. Konkurs odbył się pod patronatem medialnym Biznesu i Ekologii oraz Forum Eksploatatora. Gala była połączona z obchodami jubileuszu piętnastolecia działalności Polskiej Izby Gospodarczej Ekorozwój. Laureatami konkursu Zielony Laur dwa tysiące dwanaście zostali Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Warszawie, K K G H M Polska Miedź S A, czasopismo Biznes i Ekologia, Zakłady Chemiczne Police S A, Miejskie Wodociągi i Kanalizacja Spółka z o o w Ostrowcu Świętokrzyskim, Zakład Wodociągów i Kanalizacji Spółka z o o w Nowym Dworze Mazowieckim, Krajowy Zarząd Gospodarki Wodnej w Warszawie, Nadleśnictwo Strzałowo Przedsiębiorstwo Lasy Państwowe, Kandela Spółka z o o w Warszawie, Eko A B C Spółka z o o w Bełchatowie oraz Gmina Biłgoraj. Nagrodę indywidualną otrzymał profesor doktor Józef Kozioł, były minister środowiska. Jakie działania proekologiczne są podejmowane w gminie Biłgoraj?
W gminie Biłgoraj podejmowanych jest szereg działań proekologicznych, między innymi energia odnawialnych źródeł energii, budowa kanalizacji, oczyszczania, różnego rodzaju projekty miękkie wychowujące młodzież w wychowaniu proekologicznym. No ale takim jednym z najważniejszych to jest właśnie zmniejszenie emisji zanieczyszczeń poprzez zastosowanie tak zwanych solarów na budynkach użyteczności mieszkańców oraz użyteczności publicznej.
Na uroczystości obecni byli między innymi wicepremier, minister gospodarki Janusz Piechociński, przewodniczący Sejmowej Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa Stanisław Żelichowski, sekretarz stanu w Ministerstwie Gospodarki Jerzy Witold Pietrewicz i sekretarz stanu w Ministerstwie Środowiska Stanisław Gawłowski.